Cześć widzowie, z tej strony Milo, to jest mój, y, y, witam was na kolejnym odcinku z C S A. Dzisiaj gram sobie z normalnymi graczami. Jak nic nie będę mówić, widzowie, to się skupiam, więc usiądźcie sobie wygodnie, weźcie jakieś picie yy, i, yy, i oglądajcie przyjemnie. Dobra widzowie, umarłem, więc mogę gadać. Pamiętajcie o y, subskrypcji, dzwonku i łapce w górę. I napiszcie w komentarzu hashtag C S i jeszcze swój nick w Discordzie. I y, to, jak napiszecie swój nick w Discordzie, to was dodam.
Go, please. Left, left, left.
Wygraliśmy, widzowie. Jest pięć sześć. Widzowie, niestety się nie udało walnąć headshota, zabić gracza, ale i tak jestem zadowolony.
Widzowie, po, poinformujcie kolegów o moim zarąbistym kanale, żeby też wpadli, zasubskrybowali i dali dzwoneczek, łapkę w górę i żeby napisali komentarz. I widzowie, kolejna runda wygrana. Napiszcie w komentarzu oprócz linku do Discorda hashtag, hashtag C S G O. Przypnę wam serduszko.
Weź Miłosz. Wiesz, że ty tak się nie nadaje. A zresztą Miłosz, po co ty pięćdziesiąt razy mówisz? Bo no i tak to się nie nadajesz.